Zobaczcie, jak przyjechali notable na otwarcie parkingu. Tu jest zakaz postoju parkowania, droga pożarowa. Tu stoi pierwsze Volvo. Tu stoi BMW. BMW nawet się udało trochę zniszczyć. Tutaj ole, tutaj ładnie wjechali. Dzień dobry.
Znaczy, no co pan nakręca mnie?
No nakręcam, bo tu nie można parkować, a pan zaparkował i jeszcze na dokładkę zniszczył pan tam kawałek tego szarego czegoś.
Policja mnie tu puściła.
Słucham?
Policja mnie tu puściła.
No rozumiem, ale zakaz jest, no jakby policja skasowała ten zakaz.
No ale to była impreza cała.
No ale to jest parking pod słodem.
No nie rozumiem, o co panu chodzi.
No i rozumiem, tu stoi pan na zakazie. Tutaj pan sobie już jeździł po tym świeżym żwirku. No nie?
To jest do udeptania, nie?
Nawet się pan udepcze, jak pan odjedzie, tam będzie tam udeptywał pod kołem.
Wie pan dlaczego?
A tam protest mieszkańców. Mieszkańcy zostali skutecznie zignorowani. Ani Straż Miejska, ani policja nie dojechały. Zobaczmy, czy pan udeptał tak, jak obiecywał. No nie udeptał. Nie zastanawiacie się, gdzie jest najbliżej nieprawidłowo zaparkowany samochód. Oprócz tych, które zaparkowały na dachu. No cóż, niedaleko. Wychodzimy z bramy. Tu stoi pierwszy na drodze dla rowerów. No ale możecie powiedzieć, może kierowca nie wiedział o tym, że jest nowo otwarty parking od zaledwie paru godzin. Ale wydawałoby się, że STBS, czyli inwestor tego parkingu, to powinien wiedzieć. I w konsekwencji nie powinien parkować nielegalnie pod drzwiami nowej inwestycji. Myślicie, że straż pożarna by się zmieściła? Ja mam wątpliwość.